Co to jest kłamstwo europejskie? To próba wmówienia nam, obywatelom, przez polityków, że w Brukseli czai się wróg. I to jest ogromne nadużycie, bo faktycznie wróg, a może nie tyle wróg, co przeciwnik w Brukseli jest. Ale nie jest nim Unia Europejska jako taka, bo Unia Europejska jest po prostu miejscem, w którym stanowi się prawo. Dołączyliśmy do niej dwadzieścia jeden lat temu i od dwudziestu jeden lat wspólnie tworzymy prawo. I to prawo wpływa na to, jak wygląda prawo w Polsce. Teraz około osiemdziesiąt do siedemdziesięciu procent prawa polskiego jest robione na bazie prawa Unii Europejskiej. I kto jest naszym przeciwnikiem, czy też jak to niektórzy by woleli powiedzieć, wrogiem w tej Brukseli? Ano wszyscy pozostali, którzy próbują to prawo pod siebie ułożyć. I to, co robią niektórzy politycy, to próba przedstawienia Brukseli jako wroga, który nam coś narzuca. A prawda jest taka, że w Brukseli jest dwadzieścia pięć tysięcy lobbystów. Poza urzędnikami, politykami, którzy to prawo stanowią, jest tam wielka machina debaty. Machina, w której uczestniczy sto dwadzieścia, przepraszam, dwanaście tysięcy organizacji lobbingowych zarejestrowanych w rejestrze transparentności. Są to tysiące spotkań, debat miesięcznie. Jest to bardzo rozbudowana organizacja, w której uczestniczą firmy, organizacje społeczne, związki zawodowe, think tanki, lobbyści z całego świata. Tylko nie my. Dlaczego nie ma tam Polaków? Jest to nas oczywiście trochę, ale kompletnie niewspółmierna jest to liczba do naszego wyobrażenia o tym, co nam się należy, do naszych możliwości, do naszych ambicji. Proszę Państwa, w Brukseli zarejestrowanych organizacji, takich, które mają swoje biuro i pracowników na miejscu z Polski jest trzynaście biur. trzynaście. Z czego tylko jedno należy do prywatnej polskiej firmy, jest to Allegro. trzynaście, jeszcze raz powtarzam. Ile mają Niemcy, nasz odwieczny przeciwnik? Ponad dwieście pięćdziesiąt takich biur. No więc nie ma się co dziwić, że im się udaje załatwić więcej, skoro po prostu więcej inwestują w kształtowanie prawa. Francuzi mają takich biur ponad sto, chyba osiemdziesiąt. Włosi pod, pod setkę. Ale teraz uwaga, Amerykanie, który, którzy nawet nie są europejskim krajem, mają ponad sto pięćdziesiąt przedstawicielstw lobbingowych w Brukseli. Są, monitorują, spotykają się z posłami, też z polskimi, z europosłami, z urzędnikami Komisji Europejskiej, stale monitorują, są obecni. A my?
Narzekamy, że ktoś nas ubiegł i jakaś regulacja jest zrobiona e, przeciwko Polsce. Proszę Państwa, to jest przerzucanie odpowiedzialności. I nie dajmy sobie wmówić, że Unia Europejska jest zła. Jak ktoś kiedyś stwierdzi, że trzeba z niej wyjść, okej. Ale póki w niej jesteśmy i póki większość prawa w Polsce jest oparta o prawo Unii Europejskiej, to nie oddawajmy walkowerem szansy na to, żeby to prawo kształtować. A dzisiaj niestety to robimy. I to jest największe kłamstwo europejskie, które w polskiej debacie publicznej niestety funkcjonuje. Dziękuję za uwagę.